Dobry wieczór. Prziszli my wōm tu ôpowiedzieć i zaśpiywać ô przigodzie pasterzy betlejemskich i ô narodzyniu Dzieciōntka. Pozwólcie wōm, chrześcijanie rozmili, bydymy wōm ôpowiadać w tej chwili to wielkie wesele, które w ludzkim ciele sprawił nam Bóg, a to prawie w niedzielę. Gdy nam posłał Syna swego miłego, Jezusa i Zbawiciela naszego, którego Maryja w pieluszki powiła i w stajence betlejemskiej złożyła. Jako go tam pastuszkowie witali i jakie mu podarunki dawali, jako sie radzili, gdy sie zgromadzili, bydymy wōm ôpowiadać w tej chwili. Kochani bracia mili, dawnośmy sie niy radzili. Jakże sie tu dziś miewacie, gdzie wasze trzody pasiecie?
A ja, mój bracie kochany, pasam na górze barany, a Kuba ponad grapy pasł ze mnōm kozy, capy.
Odkąd jestem jako żywy, nie pamiętam takie dziwy, aby w zimowej chwili tak pięknie ptacy nucili.
Ej, kochani moi bracia, dziwnego to coś oznacza. Pewnie już ten czas nadchodzi, w którym się Mesjasz zrodzi, bo tak mi dziadziuś powiadoł, kiedy żech z nim u pieca siadoł.
Nie chcesz tej rozmowy, bracia, bo już czas się nam ukraca. Trzeba nam trzody zawierać i do spania się zabierać.
Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Kto to?
Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Co Ej, bracia, czy wy śpicie? Czy który baczycie?
Dajże pokój, miły bracie, nie czyń między nami strachu. Dopierośmy polegali, a już wołasz, byśmy wstali.
Zapewne wieczorna zorza zabłysnęła spoza wzgórza, a ciebie ten widok szali. Zdaje ci się, że się pali.
Chwała Bogu na wysokości. Słyszcie, pastuszkowie, pastuszkowie prości, nowiny pełne radości. Panna syna porodziła, w żłóbku go złożyła. Wstańcie, pastuszkowie, wstańcie, żywocie się brońcie.
Wstańcie, tylko wstańcie, bracia, coś innego to oznacza. Coraz bardziej przy Betlejemie jaśnieje tam w dolinie. Blask przerażający oczy, nad kolibą się toczy i garnie się wojsko z nieba. Uciekać nam prędko trzeba.
Ach, dla Boga, co się dzieje? Czy piękne niebo goreje? Czy lecą na nas obłoki? O, straszne, straszne widoki!
Prędko, prędko, uciekajmy! Wszystkiego tak zaniechajmy. Lepiej jest utrzymać życie, niżeli przyjść na zabicie.
Stójcie, bracia! Gdzież pójdziecie? Czy o tym dobrze nie wiecie, że bez Bożej mocy nie stanie się nic ani w nocy? Nie trzeba się zbytnio lękać, ani też od strachu stynkać. Lepiej jest uważyć śmiało, co się dalej będzie działo.
O, nie lękajcie się, pastuszkowie, niech i Bóg nową radość wam opowie. Iż się wam narodził dziś Zbawiciel, który jest Chrystus Pan Odkupiciel. W Betlejem, miasteczku Dawidowym, za nim aniel w pałacu królowym. Znajdziecie dzieciątko owinione w pieluszki, we żłobie położone. Wstańcie, pastuszkowie, nie mieszkajcie, to boskie dzieciątko przywitajcie. A ja także pójdę z aniołami, będziemy Go chwalić równo z wami.
My wszystkiego, Pójdźmy z weselym do tego Betlejem.
Niech się każdy przychędoży jak najlepiej do podróży, koszulym szkrobionym ze śrubą czerwoną.
Także czerwone chodaki, lazurki nie byle jaki, za czopkiem chochołek, jak wieczny pachołek.
Takiej porządnej odzieży i się nam, bracia, należy, żeby znali wszyscy, że to sałasznicy.
Skrzypeczki, bas i fujary, cymbały głośną gitarę, piszczałkiem i dudy zabierzemy z budy.
Ty, Bartoszu, pójdziesz przodkiem, pola łaski dobrym krokiem, my za twoją stopą pójdziemy z muzyką.
Już jesteśmy przy Betlejemie, poznajem go po nowinie, słychać ze stajenki anielskie piosenki. Jeny, bracia, mili skokiem, byśmy prędzej mogli okiem widzieć to dzieciątko, boskie pacholątko. Już stajenka otworzona, aniołami napełniona, już się tam kłaniają, dzieciątko witają. I my, bracia, równo z nimi skłonimy się aż do ziemi, dary mu oddamy, tak go przywitamy. Witaj, Jezu kochany, witaj, Panie nad Pany, który dla nas jedynie zstąpił z nieba na ziemię.
Witaj, baranku cichy, co gładzisz świata grzechy. Zgładź i nasze, prosimy, wprzód niżeli pomrzymy.
Daj przez całe życie darów Twoich obficie, pobłogosław sałasze i wszystkie trzody nasze.
Przynieśliśmy ci jagniątko, owieczkiem, kozym, cielątko, młodziutki śmietanki dzbanek i bułeczki na podarek. Te dary ubogie przyjmij, Dzieciątko drogie. Hola, pastuszkowie, czysty pałaszkowie, na te chwalebne gody powracajmy do trzody. Już żeśmy widzieli Czegoś my pragniemy, Boga w ludzkiej osobie, położonego w żłobie. Teraz sobie w kolo poskoczmy wesolo, niech się nam cieszy dusza z narodzenia Jezusa. Wam wszystkim społecznie życzymy serdecznie. A potem wielkiej radości, żeby my z Chrystusem Panem mogli się cieszyć cały.
Mōmy takie poratowanie. Stała sie nōm wielkŏ chyba, wygorzała nōm
koliba.
Trzeba nōm zbudować nowōm, takōm jako Betlym jednakowōm, ażebyśmy mogli z rana chwŏlić niebieskigo Pana. Amen.